Dzisiaj będę mówił o nieuczciwej konkurencji i o tym, czy agencja reklamowa może przejąć klienta konkurenta. I będąc kiedyś w sądzie, słyszałem taką rozmowę między mecenasem a klientem i padło takie stwierdzenie, że teraz już nie walczy się o klienta tak jak kiedyś, bo każdy się boi. I od razu przypomniały mi się takie słynne słowa komisarza Ryby z Kilera. Nie, że się boi, tylko nie może, bo paragrafy nie pozwalają. I właśnie, z jakiegoś powodu utarło się, że klient konkurenta to, mówiąc potocznie, czyjś klient. Zatem wszystkie próby jego zdobycia należy uznać za z gruntu nieuczciwe. Natomiast no, takie jest powszechne przekonanie, a w rzeczywistości walka o klienta jest istotą gospodarki wolnorynkowej i nikt nie ma takiego swoistego monopolu na swoich kontrahentów. To znaczy klienci mogą szukać lepszej agencji reklamowej, a ty zwyczajnie masz prawo składać im oferty. To oczywiście brzmi świetnie, no ale przyznam, że ciutkę mało jest w tym konkretu. Więc myśląc o nieuczciwej konkurencji, o konkurencji w ogóle, musisz wiedzieć, co to są tak zwane dobre obyczaje. I ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji ym, określa ym, właściwie, czego w takiej walce o klienta robić nie wolno. Dodatkowo w przepisach jest właśnie ustanowiony taki zakaz, nakaz przestrzegania dobrych obyczajów. Czyli z jednej strony ustawa mówi wprost, czego robić nie możesz, a z drugiej strony formułuje taką generalną zasadę, że powinieneś przestrzegać dobrych obyczajów. Czyli do czego ta klauzula służy? No oprócz tego, że komplikuje troszeczkę życie, to ma służyć do tego, że jeżeli jakieś określone zachowanie nie jest wprost w ustawie opisane, to ono i tak może być czynem nieuczciwej konkurencji, ponieważ będzie sprzeczne z dobrymi obyczajami. To ten prawnicze wywody i, i pomysły, one do końca nie są takie złe, ponieważ no oczywiście ustawa nigdy nie nadąży za rzeczywistością, zwłaszcza rzeczywistością internetu i nie byłoby możliwe w jakikolwiek sposób wyliczenie, jakie tam możliwe są czyny nieuczciwej konkurencji. Natomiast pewne dobre obyczaje, nawet jeżeli w tym momencie nie istnieją, to być może w przyszłości one się wykształcą i będą powszechnie stosowane jako takie może standardy branżowe, czy, czy na przykład no, netykieta, czyli pewne zasady poruszania się w internecie i korzystania go w taki sposób, żeby to nie było uciążliwe dla innych użytkowników. Więc co to są dobre obyczaje, trzeba odnieść to do konkretnej branży. Przykładowo czasami powołuję się na Radę Reklamy. To jest taki twór, który stworzył między innymi kodeks etyki reklamy, a także ma dosyć duży dorobek orzeczniczy, jeżeli chodzi o podejmowanie uchwał o tym, czy reklamy są właśnie z tym kodeksem etyki zgodne, czy nie. To jest doskonały przykład dobrych obyczajów w reklamie. Rada Reklamy stworzyła sobie takie standardy i te standardy, które są opracowane i przyjęte przez reprezentantów branży reklamowej, absolutnie można nazywać dobrymi obyczajami, czyli tworząc reklamę z takich obyczajów, dobrych obyczajów warto jest korzystać. Ponieważ nie ma definicji, co to są dobre obyczaje, wydaje mi się, że ja przynajmniej tak to postrzegam, że taka najprostszą formułą to będzie zwykła przyzwoitość plus zdrowy rozsądek równa się dobre obyczaje. I to się naprawdę do tego sprowadza i uważam, że kiedy faktycznie w jakiejś sprawie dochodzi do naruszenia dobrych obyczajów, to sprawca zazwyczaj jest tego świadomy już w chwili czynu i wszyscy wokół to czują, że pewne granice na przykład dobrego smaku zostały po prostu mocno przekroczone. Coś innego jest, jeżeli mówimy już o nieuczciwej konkurencji. Trzeba odróżnić pewną walkę o klienta od no, działania na szkodę swojego konkurenta czy byłego pracodawcy. Takim najczęstszym przypadkiem jest, kiedy dochodzi do przejęcia klientów w sposób bezprawny, jest po prostu sytuacja, kiedy ktoś odchodzi z agencji reklamowej i na odchodne wynosi pod przysłowiową pachą bazę klientów. Jeżeli z takiej bazy następnie korzysta z własnej działalności, używa jej do wysyłania ofert, to w tej sytuacji możemy mieć do, do czynienia z nieuczciwą konkurencją. Musisz oczywiście pamiętać, że z definicji tajemnicą nie może być to, co jest powszechnie znane.
Czyli zazwyczaj informacje, które możemy łatwo pozyskać samemu, na przykład w internecie, tajemnicą nie są. Przykładowo fakt, że dany przedsiębiorca w ogóle istnieje i że korzysta z usług marketingowych, tajemnicą nie jest. Ale już informacja, ile zamówił reklam i za jaką stawkę, no to już jest zdecydowanie pewna wartość dodana, która mm, osobie, jeżeli ona weszła w posiadanie tych danych w sposób bezprawny, zdecydowanie ułatwia jej pozyskanie tego klienta, na przykład oferując konkurencyjne stawki, ale nie dlatego, że ktoś zna rynek i wie, jaką stawkę zaproponować, tylko dlatego, że zna stawki konkurenta i wie, jak go, mówiąc kolokwialnie, podciąć na tym rynku. Ale jeżeli mówimy już o takim nakłanianiu klienta do zmiany agencji reklamowej, to oferta jest taką formą dozwoloną. A właśnie, co jest niedozwolone? Więc klienta konkurenta nie można nakłaniać do rozwiązania umowy. Jeżeli klient konkurenta chce się z nim pożegnać, to powinien to zrobić w sposób zgodny z prawem, to znaczy powinien wypowiedzieć umowę lub odstąpić od niej lub poczekać do jej zakończenia, albo może też w inny sposób, na przykład podpisać porozumienie. Ważne jest, żebyś ty tego klienta, konkurenta do tego nie nakłaniał. Takim cięższym przypadkiem niż nakłanianie do rozwiązania umowy jest nakłanianie do niewykonania umowy. Czyli mówiąc kolokwialnie, do zerwania umowy, do niezapłacenia konkurentowi i przejścia do twojej agencji reklamowej. To jest absolutnie niedopuszczalne i jest to klasyczny czyn nieuczciwej konkurencji. No i trzeci przypadek to jest nienależyty, um, namawianie kogoś do nienależytego wykonania umowy, na przykład do no, nierozliczenia się z, z agencją reklamową konkurencyjną, albo do w inny sposób do niewykonania jakichś um, obowiązków, do których się wcześniej um, zobowiązało. Co wolno robić, jeżeli chodzi o przejmowanie klienteli konkurencyjnej agencji? Wolno klientowi konkurenta złożyć ofertę i nawet usilnie nakłaniać do jej przyjęcia. I na to jest wyrok sądu apelacyjnego jeszcze z lat dziewięćdziesiątych. On jest bardzo często cytowany i to jest absolutnie dopuszczalne, pomimo tego, że w takim powszechnym odczuciu to jest właśnie nieuczciwa konkurencja, że ktoś składa ofertę naszemu klientowi i bardzo zabiega, żeby ten klient tą ofertę przyjął. No właśnie, to jest nic bardziej mylnego. Tak długo jak o klienta walczysz ofertą, nigdy nie będziesz popełniać czynu nieuczciwej konkurencji. Oczywiście nie można wykluczyć tego, że klient, przyjmując Twoją ofertę, sam zdecyduje, że rozstanie się z, z poprzednią agencją w sposób mało elegancki, na przykład nie zapłaci, nie rozwiąże umowy, wyłączy telefon, skasuje maile i przestanie się z nimi komunikować. Jeżeli klient sam taką decyzję podejmie i w żadnym stopniu nie brałeś w tym udziału, również za to nie ponosisz um, odpowiedzialności. Możesz tylko i wyłącznie odpowiadać za te skutki, które sam objąłeś swoim zamiarem i, i sam zabiegałeś, żeby taki był przebieg rozstania klienta z poprzednią agencją. Widzisz, ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji jest w miarę rozsądna, po prostu jest często mylnie interpretowana, często interpretowana przez osoby, które no, chciałyby zachować monopol na swoich klientów i uważają, że zasady wolnego rynku nie mają do nich zastosowania. O klienta, konkurenta można i należy walczyć, tylko oczywiście z głową. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na mojego bloga na ratunek kreatywnym kropka p l.